I to jest nasz pokój. Ej, ostrożnie, Enid. Przepraszam. Co tam jest? Wydaje mi się, że słyszę jakiś dziwny dźwięk. Przyjrzyjmy się.
Oh my God.
A, o matko! To karaluchy! Karaluchy w naszym pokoju! Pełzają po mnie! Jakie to straszne! Dlaczego tak krzyczysz? Są słodkie. Nie bójcie się, ona po prostu oszalała. To okropne! Enid, uspokój się. No nie mam szczęścia do współlokatorów. Ale ten pokój jest całkiem spoko. Potrzebuję tylko małego remontu.
Bingo!
Masz rację! Chwileczkę! Zaraz coś narysuję. Tylko nie mów, że to plan twojego pokoju. Aj, jest taki kolorowy i przerażający. Lepiej spójrz tutaj. To jest idealny pokój.
What?
Ale czarnota! Nie szkodzi, Wednesday. Niech każda zrobi tak, jak jej się podoba. Czas rozpocząć nasz mały remont. Rączka, potrzebuję twojej pomocy. Tylko się pospiesz. Wiem, jak lubisz być odciągany od pracy. Żadnych salonów z manikirem. Świetnie. To pudełko ma wszystko, czego potrzebuję. Zobaczmy. O, nie pamiętam, żebym zostawiała tam moje nietoperze. Jest i farba. Czarna, tak jak lubię. Najlepszy kolor na świecie. Rączka, daj mi przedłużenie do wałka. Dziękuję. A teraz muszę to wszystko zamalować. Nie mogę już patrzeć na ten kolor. Idealnie. Teraz pokój wygląda o wiele przytulniej. A teraz potrzebuję tych desek. Rączka. Do pudełka. Znajdź to, czego potrzebuję. Szybciej. Enid, nie przeszkadzaj nam. Brawo, daj mi to. Wwiercimy te śruby w deski. Doskonale. Prawie gotowe. Pozostało tylko pomalować je na czarno. Myślicie, że w moim pokoju jest za dużo czerni? Nie ma czegoś takiego. Czerń sprawia, że wszystko jest lepsze. Łóżko jest gotowe. Teraz mogę wypuścić moje ulubione pajączki. Witamy w nowym domu. Idźcie na spacer. Nie mam wątpliwości, że wam się tu spodoba. A tak przy okazji możecie zapleść trochę pajęczyn. Dzięki nim będzie przytulniej. O tak, o wiele lepiej. Czas dodać troszkę dekoracji. Okej, spójrzmy. Ta skrzynia ma wszystko, czego potrzebuje. Czaszka.
Książka o czarnej magii oczywiście. No i coś jeszcze. O, rączka. Właśnie ciebie potrzebuję. Okej. Troszkę czerwonej farby. Dobra robota, rączka. Nareszcie mój pokój jest gotowy. Jest po prostu idealny. <laughs> Jest troszkę ciemny i przerażający. Ale na razie i tak jest lepszy od mojego. Zaraz to naprawimy. Zaczniemy od różowej farby w sprayu. No bo kto używa farby z wiaderka? Spray jest o wiele fajniejszy. O jacie, to jest piękne. Super! Chwilka. Miałam tu gdzieś cały plan pokoju. Oto i on. Zaraz wszystko zrobimy. Co? Tak szybko? No nie mogę uwierzyć. Już jesteście! Zapraszam. Mój pokój będzie taki fajny. No to zaczynajcie. O wow, dziękuję bardzo. Bez waszej pomocy zajęłoby mi to wieczność. Ekstra. Moja nowa różowa szafka nocna jest taka słodka. Dziękuję, panowie. Do widzenia. Okej, a teraz najlepsza część. No to lecimy. Juhu! Ale zabawa. Troszkę farby tu. I troszkę tutaj. Super. I jeszcze troszkę tutaj. Super. A teraz pora na dekorację. O jacie, ile tu fajnych i kolorowych zabawek. Mój pokój będzie najładniejszy na świecie. Hurra! No dobrze, jednorożcu, tu jest twoje miejsce. A wy, słodziaczki, na tę półeczkę tutaj. Kula dyskotekowa na imprezy. O tak. Tylko spójrzcie na ten jasny, tęczowy pokój. Normalnie szał. Ale brakuje czegoś jeszcze. Ten motylek będzie idealnie pasować do mojego pokoiku. A tutaj powieszę troszkę kolorowych detali. No i oczywiście tęcza przy łóżku. No i kilka białych chmurek tutaj. Dorzucę też kolorowe pompony. No wow! Teraz jest zdecydowanie gotowy. No to jest pokój moich marzeń. Super, podoba mi się. Ojej, prawie zapomniałam o oknie. Je też udekoruję. Chwileczkę. Mój lakier do paznokci wystarczy. Świetnie. Zaczynamy. Super, wygląda cudownie. A ty co myślisz, Wednesday? Zatkało kakao, co? Wiedziałam!
Jesteś taki słodki, Roger. Wyglądasz dziś na troszkę smutnego. Ale wiem, co cię rozweseli. Zrobimy ci małą metamorfozę. Zaczniemy od kapelusika. No teraz wyglądasz jeszcze ładniej. Napijemy się herbatki. Najpierw nakryję stół kolorową zastawą. No i zaproszę resztę naszych przyjaciół. Siadaj i spróbuj, herbatka jest naprawdę pyszna. Co? Czy to już ranek? Och, tak dobrze mi się spało w moim odnowionym pokoju. Co ona tam robi? I to mnie nazywają wariatką. Chwileczkę. Chyba mam pomysł. Przecież ja też mam zwierzęta. No to co, chłopaki? Mała rundka po pokoju? Zgadzacie się? No dalej. To wasz czas. Enid, życzę smacznej herbatki. Co? O nie! To karaluch! W mojej filiżance jest karaluch! Mamusiu! I na moim ramieniu! Są wszędzie! A! O nie! Tego już za wiele! Nie wytrzymam! Muszę coś z tym zrobić. Halo? Potrzebuję pomocy! O, już jest! Mój wybawca! Dzień dobry. Tam i tam jest mnóstwo karaluchów. Proszę coś z tym zrobić. O, dziękuję. Paskudne karaluszyska. Ta maska jest dla ciebie, Roger. Zaraz zrobi się troszkę toksycznie. Fuj! Enid, co ty tu wyprawiasz? Co to za smród? O nie! Moje karaluchy! Jesteś bezwzględna i bezduszna. Otrułaś je. Spoczywaj w pokoju, przyjacielu. Miałeś naprawdę wspaniałe życie. Będziemy o tobie pamiętać. Byłeś naprawdę piękny. Zupełnie tak jak te kwiatki. To dla ciebie. Żegnaj. Ojej, tak mi przykro, Wednesday. Nie chciałam, naprawdę. Wybacz mi. Och, jestem taka zmęczona. Nareszcie spać. Dobranoc i słodkich snów. What? Co to za dźwięk? Wednesday! Czyś ty postradała zmysły? Widziałaś, która jest godzina? Jest środek nocy. Ech, dlaczego mam taką upartą i nieznośną sąsiadkę? Wednesday! Przestaniesz w końcu? No dobra, zaraz coś wymyślę.
Co się dzieje? Dlaczego to nie działa? No co, już sobie nie pograsz? No, w końcu mogę się położyć. Nie będziesz mi już przeszkadzać. Uff, dobranoc. Nie będę ci przeszkadzać? No to jeszcze zobaczymy. Teraz będę musiała się na tobie odegrać, koleżanko. Panie szkielecie, zatańczymy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Enid, pozwól, że przedstawię ci mojego przyjaciela. I dla dodatkowego efektu dodajmy jeszcze kilku moich kolegów. Proszę bardzo. Miłej pobudki, Enid. Za chwilę rozpocznie się niesamowite show. No to czekamy. Och, czy to już ranek? Jestem taka... Co to? Chwileczkę! A, o mamusiu! Co tu się dzieje? Wednesday! To wszystko twoja sprawka, prawda? Okej, doigrałaś się. Ja tego tak nie zostawię. Też się zabawię. Dobrze. Ta sukienka będzie idealna. O tak! No ale ślicznotka. Pięknie. Cudownie. Co to ma być? Co zrobiłaś z moim szkieletem? I moimi zabawkami? Co za różowy koszmar! Nie mogę na to patrzeć! Jaki wspaniały tęczowy tort! Co więcej można sobie wymarzyć na urodziny? Cudownie! Wednesday! Co to za okropne ciasto jest na twoim stole?
Oh my God.
Nadchodzą i goście! Nareszcie! Och, goście! Jimmy, to ty? Dobrze cię widzieć. Dzięki za prezent. Cieszę się, że cię widziałam. Pa! O rany! Co on mi tu przyniósł? Jakie ciężkie! Dobrze, zobaczmy. Wow! Jaka słodka świnka! Jest taka fajna! Cześć! Dziewczyny, spójrzcie na ten niesamowity prezent! Jest taka fajna, co? Wpadajcie szybko! O, już są! Lecę otworzyć! Mam jej serdecznie dosyć. Z jej przyjaciółmi i tymi torcikami. O, rączka. Co jest? No nieźle. Znajomy podłożył Enid świnię i to dosłownie.
Cześć dziewczyny! Super, że już jesteście. Zapraszam. Dzięki za prezenty. Jesteście takie słodkie. Chodźcie, idziemy jeść tort. A oto i on, częstujcie się. Ojej, co tu się stało? Nie mogę uwierzyć. Nie został nawet kawałek mojego pięknego tęczowego tortu. Ale jak to? Przepraszam. Nie rozumiem, jak do tego doszło. Tak miło jest po prostu usiąść i zajadać się moim ciastem. Bez tych wszystkich świń i głupich koleżanek. O tak. Będę jeść powoli i delektować się każdym kęsem. Ej, a co wy tu robicie? No dobra, skoro jesteście takie głodne, to was poczęstuję. Ale muszę was ostrzec. Nie każdemu będzie smakowało moje ciasto. Ma bardzo specyficzny smak. No cóż. Smacznego, moje drogie. No jedzcie, jedzcie. Nie wstydźcie się. Tortu wystarczy dla wszystkich. No i jak? Smakuje wam? Widzę, że smakuje. Pewnie jesteście moimi fankami, co? A znacie mój popisowy taniec? Niezłe mi urodziny. Bez tortu, bez przyjaciółek. Do bani. Chce mi się płakać. No Enid chyba nie ma humoru. Może i jestem wredna, ale nie aż tak. Cześć, Enid. Chcesz troszkę tortu? Twoje koleżanki były zachwycone. Tort? Dla mnie? Dziękuję! Ej, uspokój się, bo mnie udusisz. Smacznego. Wow! Nie wiedziałam, że tak dobrze pieczesz, Wednesday.
Wow, so fast.
To do mnie. Już idę. Otwieram. Dzień dobry. Dziękuję. To wszystko dla mnie. Zamierzam trochę ulepszyć to łóżko. Co to jest? Co ona kombinuje? Zaraz ci pokażę. Zamienię kiepskie łóżko w łóżko idealne. Niewiele do tego potrzebuję. Oj, nie mogę tego utrzymać. Ostrożnie. Wszystko okej, nikomu nic się nie stało. No to kontynuuję. Nic ci nie jest? Tak, tak. Mówiłam, że wszystko w porządku. Znalazłam bardzo ważny element dla mojej konstrukcji. Niech tu leży. O, i jeszcze jeden. Dobra, to już ogarnęłam. A teraz wiertarka. Ojej, przewrócę się! Mówiłam ci, żebyś była ostrożniejsza. Nic się nie stało. Teraz pozbędę się tych śmieci. I będę budować łóżko. To proste. Trzeba tylko dobrze przymocować te deski. A to już połowa roboty. Świetnie. Nieźle mi to idzie.
Doskonale, zrobione. Wow, ja też takie chcę. Bez problemu mogę sobie na to pozwolić. Już tu są. Wejdźcie. Tu są wasze pieniądze. Za chwilę wszystko zrobimy. Dziękuję. Co to? Uff, to było trudne. Jak to? Ale super! Nie ma w tym nic dziwnego. Będę miała najlepsze łóżko na świecie.
Cool.
I jeszcze kwiaty dodali super. I poduszki na sam koniec. Ostatnie akcenty. Uważajcie na oczy. Wow! Myślałeś, że mnie pokonasz?
Wow.
Kurczę, jak tu twardo siedzieć. Jak tu fajnie. Dlaczego ona na mnie tak patrzy? No i dobra, co by tu porobić? A, to może mi się przydać. Zasłony. Teraz na pewno będzie pięknie. A gdyby tak wziąć jeszcze coś? Tak za jednym zamachem. Teraz trzeba to wszystko przymocować. Zszywacz mi w tym pomoże. Zaczynam.
One more. Let's go.
Okej, jedna zasłona przyczepiona, teraz druga. Gotowe. Aj, czemu rzucasz narzędziami? Ojej. Teraz wszystkich zaskoczę. Najważniejsze, żeby to porządnie związać. Zrobiłam piękny hamak. Mogę w nim teraz odpocząć. Bardzo wygodny. Zrobiła sobie hamak? No, możesz mi zazdrościć. Trochę tu nudno. Mam pomysł. Hamaka póki co nie potrzebuję. Z tej szafki nocnej i tej tkaniny zrobię sobie stół. Powinno wyjść pięknie. Teraz trzeba go nakryć. Akurat mam tu serwis do herbaty. Z takimi słodkimi kubkami. Witajcie na herbatce, moi przyjaciele.
Oh my.
Co to za przedszkole? Herbaciane przyjęcie? Mam lepszy pomysł. Chcę posłuchać muzyki. Na pewno będzie o mnie zazdrosna. Dzień dobry. Wejdźcie, postawcie to tutaj. Urządzasz dziś imprezę? Co to za impreza bez świateł?
Cool.
Masz rację, dziękuję. Dobra robota. Wasze pieniądze. Dziękuję. A teraz muszę zaprosić wszystkich znajomych. Dziewczyny, no cześć! Dawno was nie widziałam.
Pobawmy się. Zaraz zrobi się naprawdę wesoło. Co tam się dzieje? Nie wchodzić? Nie bardzo miałam na to ochotę. Jak głośno! Nie wytrzymam, moje uszy! Wyłączcie tę muzykę! No zaraz ją załatwię. Zadzwonię do odpowiednich ludzi i zajmą się nią. Muzyka jest zbyt głośna. Przyjedziesz? Czekam. Tak szybko? Witam, zapraszam to tutaj. Za chwilę to załatwimy, nie martw się. Toni? Tak. Jestem profesjonalistą. Dziewczyny, robicie za dużo hałasu, tak nie wolno. Mam pomysł. To dla ciebie. Bardzo, bardzo dziękuję. To przyjemność robić interesy z takimi ludźmi. Życzę miłej zabawy. Jaki ładny dziś dzień, co? Aż chce się tańczyć i uśmiechać. Prawda? Muszę już iść, do widzenia. Widzisz, jak trzeba rozwiązywać problemy? No i proszę, znowu to samo. Nie szkodzi, też umiem się bawić. Zobaczysz, moja impreza będzie 100 razy lepsza niż twoja. Będę do tego potrzebowała globusa. Wezmę jeszcze płyty CD. Świetnie, tyle wystarczy. Teraz muszę je trochę pociąć. Wycinam z nich małe kawałki. Ostrożnie, żeby się nie pokaleczyć. Świetnie mi wyszło. Mam teraz mnóstwo błyszczących kwadracików. Trzeba je przykleić do mojego globusa. Jeden po drugim i gotowe. Wyszło świetnie. Powieszę go tutaj. Jestem zachwycona. A pozostałymi krążkami można ozdobić ścianę. Przykleję je obok siebie. Wyszło ekstra. Nie mam głośników, ale mam pomysł. Włączę moją ulubioną muzykę, żeby wszyscy mogli ją usłyszeć. No co, podoba wam się, moi przyjaciele? Co to? Jaka fajna impreza! Musimy się tam dostać. Cześć! Możemy się do ciebie przyłączyć? Pewnie, zapraszam. O, to impreza herbaciana, jak fajnie. Jak to możliwe? Potrzebuję trochę światła, ta książka jest taka ciekawa. Co się dzieje? Żarówka mruga? Mam złe przeczucia. Przepaliła się. Ej, no działaj! Co robić? O, mam pudełko z żarówkami. Jakich dużo. Ta powinna pasować. Można też wykorzystać ją do czegoś innego. Rozłożę wszystkie żarówki na podłodze. Okej. I potrzebuję jeszcze kabel. Gotowe. Teraz muszę przymocować lampki. Zrobiłam to, brawo ja! Co tam się dzieje? Teraz przymocuję lampki do ramy łóżka. Co to jest? Hurra, jak pięknie! Jest bardzo jasno. Teraz mogę czytać moją książkę. Wow, ja też chcę coś takiego. Już zamawiam, to pilne.
Dzień dobry. Potrzebuję waszej pomocy. Dodajcie światło do tego łóżka. Nie ma problemu. Mam wszystko, czego potrzebujemy. Będziesz miała najjaśniejsze łóżko w życiu. Włączamy. Gotowe. Pięknie, tu są wasze pieniądze. Dziękuję. O nie, to straszne. Wszystko się pali. Moje łóżko! Co robić? Boję się. Musimy to zgasić. Wiem, zajmę się tym, uratuję twoje łóżko, nie martw się. Gotowe. Udało mi się. Chodź do mnie w gości. Nie mam innego wyjścia. Masz tu całkiem przytulnie. Jakie fajne zabawki. Podobają mi się. No to co, pokój? No dobra.